W imieniu CWKS Resovia Rzeszów Spółka Akcyjna witamy bardzo gorąco po meczu 25. kolejki Fortuna pierwszej ligi. Pojedynek pomiędzy Apklan Resovią a Stomilem Olsztyn zakończony zwycięstwem Resovii 1-0. Witamy również sprawującego funkcję trenera w tym meczu, pana Sylwestra Wyłupskiego. Prosimy o kilka słów pomeczowej opinii.
Ciężko cokolwiek powiedzieć mądrego po takim meczu, gdzie przegrywamy mecz tak naprawdę na własne życzenie i no to najbardziej boli, tak? Bo nie można odmówić zawodnikom zaangażowania, walki. No ale no nie możemy w takich okolicznościach stracić bramki.
Mecz walki, ale tego należało się spodziewać przed dzisiejszym pojedynkiem.
No to boisko naprawdę nie pozwalało dzisiaj na finezję. Tak jak pan powiedział, był to mecz walki, no nie byliśmy do końca konsekwentni.
Panie trenerze, bardzo gorąco dziękujemy za udział w konferencji. Życzymy powodzenia w kolejnych spotkaniach ligowych.
Dziękuję.
W drugiej części konferencji prasowej jest z nami szkoleniowiec Apklan Resovii. Panie trenerze, prosimy o podsumowanie do dzisiejszych wydarzeń boiskowych.
Dzień dobry wszystkim. Dla nas bardzo ważne punkty, które niełatwo nam dzisiaj tutaj przyszły i też ten mecz taki był od początku dla nas taki nie do końca fartowny, bo te sytuacje mieliśmy od początku, ale bramki nie było i tak i do przerwy <clears throat> kilka i po przerwie też coś się działo. Oczywiście Stomil też stworzył kluczową taką sytuację ze stałego fragmentu, ale się wybroniliśmy z tego. Natomiast no, później mecz już przebiega w takim kierunku, że kto tą bramkę zdobędzie, to może ten mecz wygrać. No, my byliśmy tu skuteczniejsi w końcówce z tego stałego fragmentu i to daje nam bardzo, bardzo cenne punkty w kontekście walki o utrzymanie.
W drugiej połowie widać było to rotowanie składem, szukanie tej optymalnego wariantu gry.
No tak, jak zespołowi nie do końca to się przekłada, to też no, po to jest trener, po to jest sztab, żeby też szukać tego rozwiązania. Chcieliśmy też pomóc zespołowi i wszystkim, żeby coś tutaj zmienić i myślę, że były dobre zmiany, które też no, chyba po akcji tam Przemka Zdybowicza był rzut wolny i z tego później była bramka, także zmiennicy naprawdę fajnie dzisiaj też uzupełnili to, co nam brakowało w meczu i ta skuteczność przyszła. Z tego się bardzo cieszymy.
Mamy również pytanie od podkarpackich mediów. Mateusz Prokopiak, Podkarpacie Live. Z czego wynikał brak Oliwiera Podchorina w dzisiejszym spotkaniu?
Na pewno nie podjęliśmy ryzyka, jeżeli chodzi o tego zawodnika, ponieważ no, drobna kontuzja, która się trafiła i wiemy też, że Dzisiaj takie wyjście, szczególnie na to boisko, gdzie było dzisiaj, gdzie były opady i było bardzo miękkie, trudne, chociaż w perspektywie całego meczu chyba nie było aż tak źle, jak żeśmy sobie wszyscy wyobrażali i nie chcieliśmy tutaj podjąć takiego ryzyka. Wierzę, że szybko będziemy tego zawodnika mieli już w treningu. Nie chciałem, żeby się coś stało. Są inni też, którzy są w grze, pracują, trenują, żeby... I cieszę się, że dzisiaj ta zmiana, to zastępstwo było naprawdę bardzo, bardzo solidne.
Panie trenerze, bardzo gorąco dziękujemy za udział w konferencji prasowej.
Dziękuję.